Witam Państwa bardzo serdecznie. Patryk Jankowski, Player One. Chciałem Państwa zaprosić do filmu na temat Halo i przyszłości, bo ponoć powstaje kolejna odsłona. I to dobrze, bo Infinite, choć bardzo dobre, niektórzy mówią, że nawet świetne, no to nie zawoływało rynku, a my naprawdę potrzebujemy konkretnego Halo. I o tym dzisiaj na moim kanale. Moi drodzy Państwo, tak, przyszłość Halo. Uwielbiam tę markę. Towarzyszy mi przez całe życie, nie tylko marka, ale i muzyka. I chciałem o niej się wypowiedzieć, ponieważ ostatnio pojawiły się drobne wiadomości na temat Halo, a Halo nie jest już tak mainstreamowe, dzieje się naprawdę mnóstwo w sieci, ale o Halo, kiedy tylko pojawi się coś malutkiego, ja chcę o tym mówić. Znany leaker Reps Gaming twierdzi, że na końcówkę bieżącego roku zaplanowano jakąś ważną i dużą zapowiedź związaną właśnie z uniwersum Halo. Przypomnijmy, że ostatnią odsłoną Halo jest nieszczęsne, choć świetnie wyglądające i prezentujące się Halo Infinite. Halo Studio, bo to już nie jest 343 Studios, tylko Halo Studio, ma nam przekazać coś ważnego podczas tak zwanego Halo World Championships, które zaplanowano właśnie na październik. Halo Studios uformowane. Halo World Championships, czyli rozgrywki w Halo, więc najlepsza okazja, aby to nowe uformowane studio mogło się czymś nam pochwalić na swoim własnym wydarzeniu, które skupi pewnie tysiące fanów marki Halo. W październiku minionego roku ujawniono, że wszystkie kolejne gry z serii Halo będą opracowywane z wykorzystywaniem silnika graficznego Unreal Engine 5. Ja już wcześniej o tym mówiłem. Infinite miało dużo problemów właśnie przez to, że nie było na takim sprawnym, fajnym silniku, a Unreal Engine 5 jest sprawnym, fajnym silnikiem, takim, który jest sprawdzony w innych grach, do którego jest duży backup, gdzie jest ogromny feedback, przy pracach, przy którym Epic też może pomóc. Myślę, że Halo Studios akurat nie będzie potrzebowało pomocy Epica, ale Unreal Engine 5 może nam dać jakby gwarancję na to, że następny Halo będzie stabilny, bez bugów i szybciej powstanie, bo niektóre firmy, które nie sięgają po Unreal Engine 5, tylko jakby próbują robić gry na swoich silnikach, często mają z tym problemy, a Unreal Engine 5 gwarantuje nam wysokiej jakości oprawę, stabilność i know-how, i ten proces gry może trwać, tworzenia gry może trwać krócej. Projekt kolejnego Halo, następcy Infinite, ponoć jest już w przygotowaniu i nie tylko on, bo są spekulacje, że kilka gier z serii Halo jest już w przygotowaniu.
Infinite jest udaną grą, jako gra, jako produkt. Tylko jej marketing i ta jej medialność została zaprzepaszczona. Pamiętacie tą pierwszą prezentację, gdzie był ten stwór taki na okładce, który był wręcz memiczny. Straszne to było. Halo jest w mojej opinii najważniejszą amerykańską marką wykreowaną przez Xboxa. I Infinite na Metacritic ma 87 na 100. User score to jest 7,9. Teoretycznie Infinite było trochę takie, bardzo mocno poszło w multiplayer, bardzo mocno poszło też w otwarty świat. Było takim dziwnym Halo jak dla mnie, bo każde kolejne numeryczne Halo było dla mnie jakieś. Miało zawsze wspaniałą, świetną kampanię i ten dodatek multiplayerowy. Tutaj to wszystko tak pomieszano, że w zasadzie ta kampania była, Xbox Game Pass, to wszystko niejasne było to dla mnie. Ale Infinite to 20 milionów graczy od premiery, więc to już jest jakiś naprawdę duży, znaczący wynik. Chociaż tak jak mówię, gra była w Xbox Game Passie, więc ciężko orzec, ile ludzi faktycznie sobie też ją kupiło. Ale poprzednia odsłona, piątka Guardians 84 na 100, Halo 4 87 na 100, Halo 3 94 na 100 na Metacritic i User Score 8,7. Halo 5 Guardians było bardzo oczekiwane. Ja pamiętam, ile newsów się o tym pisało, jak bardzo ludzie czekali na piątkę, która wyciśnie ostatnie soki Xbox One i zrobiła to, bo ta gra była fenomenalnie wyglądająca. Graficznie to wyglądało fenomenalnie. Była naprawdę dopracowana pod względem kampanii, jak każde Halo. Było rozbudowane, że warto było wracać do tej gry po raz kolejny. Czwórka. Ja na czwórkę chyba miałem największy hype po tym, jak była trójka, ODST, Reach i czekałem na numeryczne Halo. Na numeryczne Halo. I ta czwórka była, pamiętam te postery, te plakaty, te pierwsze, jakby pierwsze grafiki, Master Chief, pustynia, no fajne to było, to wszystko było naprawdę mega. Trójka, spędziłem z nią najwięcej czasu. Pamiętam, jak miałem Xboxa 360, jak odpaliłem to Halo 3 pokazywało, było dla mnie benchmarkiem tamtej generacji. Tamtego Xboxa. Jak go odpaliłem, mówię, no to jest fotorealizm już praktycznie. Ten gunplay świetny, to jak to było trochę połączenie zręczności z taktyką. Świetne, prawdziwe, te takie kosmiczne batalie. Naprawdę bardzo mi się to podobało. Dwójka, ja miałem najmniej doświadczenia z dwójką. W zasadzie w dwójkę to Wtedy, kiedy ona wychodziła, bardzo chciałem sprawdzić. Nie miałem ku temu okazji. Za to jedynkę, Combat Evolved i demo, i później pełną wersję, no to ogrywałem na moim pececie dziesiątki godzin. Fenomenalne gry. Mówię, Halo do piątki, ale i też ODST sieciowe, Reach też było fajne, Halo Wars przecież, dwie odsłony. Świetne strategie. Naprawdę, na bardzo wysokim poziomie. Strategie, które no jakby robiły robotę i różnice, bo ogrywałem, pamiętam Halo Wars 1, bardzo się jarałem, że będzie strategia czasu rzeczywistego w świecie Halo. W tym takim galaktycznym, epickim, wielkim świecie, typowo militarnym, wojennym. I bardzo mi się to podobało, bardzo. Jaka powinna być, no powiedzmy, siódemka bądź szóstka, powiedzmy, że numerycznie, no moim zdaniem powinna wrócić do korzeni, cofnąć się do momentu, może jeszcze nie aż do Bungie, ale do czwórki moim zdaniem się cofnąć. Tego przełomu 3 i 4, gdzie to Halo było fenomenalne graficznie, a to może się to stać w kolejnej odsłonie, bo Unreal Engine 5. Długa, wymagająca, fajna kampania. Brudny, taki, no nie brudny, bo akurat brudny klimat do Halo nie pasuje, ale taki militarny klimat, o. Militarny klimat, wiecie, generałowie z cygarami, tu zawsze Cortana, to zawsze mnie jarało. Mało tego, w Halo zawsze fenomenalna jest dla mnie muzyka. Ambient. Słucham codziennie praktycznie, w pracy, w biurze, na rowerze. I uwielbiam ambient z Halo, tak? Te wstawki, sprawdźcie sobie na YouTube'a, naprawdę wam polecam, posprawdzajcie sobie muzykę z Halo. Jest fenomenalna. No cóż, czekamy więc na październik, na imprezę, na wydarzenie Halo i na to, jakie są pomysły na tę serię, bo ona jest zbyt duża, żeby ją zostawić. Ona jest, niektóre, mam wrażenie, serie w grach wideo, moi drodzy Państwo, są zbyt duże, żeby upaść. Taką serią jest właśnie Halo, moim zdaniem. Zbyt wielką, żeby upaść. Są serie, które się wypalają, kończą. Ale Halo postawiłbym koło Tomb Raidera, Metal Gear Solid, Mortal Kombat, koło Resident Evil, tak? Koło tych takich topowych, największych marek. The Elder Scrolls, Dooma, Wolfensteina. Halo jest jedną z tych marek, największych. I ona po prostu jest zbyt duża w branży, żeby tak upaść. I cieszy mnie to, że jest kilka projektów w świecie Halo. I że będzie coś po Halo Infinite. Czy ono Wam się podoba, czy nie. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Z góry dziękuję za wszystkie łapki w górę i zapraszam do sekcji komentarzy. Powspominajcie Halo i powiedzcie, co Wam się nie podobało w Infinite i co byście chcieli zobaczyć w następcy Halo Infinite. Patryk Jankowski, dziękuję.